Gdy myślimy o apokaliptycznej wizji świata, przed oczami stają nam obrazy zniszczonych miast, ludzi chroniących się w betonowych bunkrach i uciekających jak szczury przed wieloma niebezpieczeństwami. Takie wyobrażenie nie jest dalekie od zakładanych scenariuszy, ale gry pozwalają nam na odtwarzanie przyszłych wydarzeń w sposób, który pozwala graczowi czerpać z nich przyjemność i bawić się samą koncepcją post-apo. Jednak, żeby mogło się tak zdarzyć, potrzebne są odpowiednie narzędzia i możliwości serwowane przez samą grę. I o takiej produkcji chcemy Wam właśnie dzisiaj opowiedzieć. Crossout, produkcja studia Gaijin Entertainment, która zadebiutowała na rynku w dwa tysiące siedemnastym roku, to sztandarowy przykład tego, jak budować otwarcie i wprowadzać masę swobody dla przyszłych graczy. Może nam się wydawać, że gra nie jest czymś wielkim, po prostu zwykła bitwa na pustkowiach rozoranych pociskami i naznaczonych śladami wojny. Mamy zasiąść za sterami naszego własnoręcznie zaprojektowanego wehikułu i przetrwać. Niemniej jednak pod tą pozornie prostą konstrukcją skrywany jest ogrom możliwości. Odpalić silniki. Rozgrywka toczy się w dwa tysiące czterdziestym siódmym roku, na dwadzieścia lat po wielkiej katastrofie, która nie dość, że zrujnowała życie ludzi na całej planecie, to jeszcze co gorsza sprawiła, że zmutowali oni i zatracają rok do roku resztki swojego człowieczeństwa. Po kataklizmie na Ziemi wyodrębniło się sześć głównych grup walczących o zasoby, wpływy i ludzi. Nie można przecież prowadzić wojny, dysponując nawet największymi możliwymi zasobami, bez odpowiednich kierowców i konstruktorów. Jednym z takich konstruktorów jest właśnie gracz. Do naszej dyspozycji oddano setki części, kabin, turbin, podstaw, opancerzenia i broni wszelkiego rodzaju. Od karabinów poprzez montowane strzelby czy wieżyczki na działach plazmowych kończąc. Na początku zaczynamy jedynie ze skromnym pojazdem wyposażonym w najsłabsze dostępne w grze karabiny maszynowe, jednak już po kilkudziesięciu minutach jesteśmy w stanie wprowadzić pierwsze znaczące ulepszenia bądź usterki. Tak jest, usterki. Mimo tego, że w grze znajdziemy sporo gotowych szablonów, to możemy wybrać drogę eksperymentów. Jedną z dostępnych opcji jest zbudowanie całej maszyny od zera. Otwierasz zakładkę budowania, patrzysz na pusty parking w garażu i zaczynasz odtwarzać to, co podsunęły ci wytwory twojej wyobraźni. Trzeba przyznać, że jest to zarówno najbardziej swobodna i kusząca propozycja ze strony deweloperów, jak i ta najbardziej niebezpieczna. Dzieje się tak dlatego, że pomimo dość dużej ilości informacji, które otrzymujemy w trakcie projektowania, nadal możemy po prostu źle zbalansować pojazd, niewłaściwie dobrać opony czy popsuć zwrotność oraz stabilność maszyny.
O wiele bezpieczniejsze dla nowych graczy jest korzystanie z gotowych szablonów maszyn. Gdy tylko mamy odpowiednie części, możemy przystąpić do stworzenia naszego potwora. Warto wspomnieć, że możemy zarówno wyjechać takim przygotowanym kolosem na pole bitwy, jak i wykorzystać go jako bazę do przyszłych modyfikacji, szczególnie jeśli nie chcemy planować całego auta od podstaw. Niemniej jednak to do Was należy ostateczna decyzja. Nikt nie zabroni Wam pojechać na spotkanie wroga w puszce z bronią umieszczoną wyłącznie po lewej stronie i driftować na pustynnych mapach Crossouta. Nie samymi bitwami człowiek żyje. Jednak poza głównym trybem rozgrywki, w którym spędzimy najwięcej czasu, czyli bitwami, Crossout proponuje nam wspomnianą już wolność wyboru w innym, jakże ważnym miejscu. Przy wyborze stron konfliktu. Wojna to straszna rzecz i niejednokrotnie okazuje się, że żołnierze kwestionują zasadność podejmowanych przez nich i ich liderów decyzji. Nie inaczej jest w Crossoucie. Do dyspozycji graczy oddano siedem znacząco różniących się od siebie stron konfliktu. Każda z nich to masa ludzi, która po prostu postanowiła postąpić inaczej. Koniec końców tylko od nas zależy, do kogo dołączymy. Warto wspomnieć, że deweloperzy nie ograniczyli naszej wolności wyboru. Co prawda każdy z graczy zacznie jako kierowca sympatyzujący z frakcją inżynierów, jednak już po kilku czy kilkunastu starciach będzie mógł przejść do innej, jeśli okaże się, że majsterkowicze nie za bardzo mu odpowiadają. Wśród dostępnych sojuszników możemy wybrać inżynierów, którzy są frakcją domyślną i nagradzają nas po bitwach dodatkowymi częściami, czy lunatyków, u których nasze nagrody w bitwach są oparte na zniszczeniach bardziej niż u innych. Liczy się taranowanie, niszczenie podzespołów maszyny wroga i wielkie wybuchy. Dla miłośników walki na krótkim dystansie przygotowano nomadów, którzy specjalizują się w korzystaniu z karabinów maszynowych, a jeśli wolicie zachować dystans, wybierzcie padlinożerców, którzy korzystają ze sporej siły swoich dział, aby zdewastować maszynę wroga <laughs> oraz otoczenie atakami na średnim dystansie. Jako śmietanka pozostają nam mocno zelektryzowane frakcje Steppin' Wolves i Dance Children. Pierwsi korzystają ze sprzętu wojskowego, pajęczastego podwozia i broni opartej na radarach, gdy drudzy opierają się na działach plazmowych i wzmacnianych tarczach oraz karabinach adaptowanych dla samochodów wprost z rozwiązań znanych w samolotach bojowych. Ostatnia i zarazem najnowsza frakcja to Firestarters, którzy, jak sama nazwa wskazuje, korzystają z wysokoprężnych miotaczy płomienia i wybuchających beczek, aby nieco podgrzać atmosferę. Podsumowując, gdy przyjrzymy się głębiej Crossoutowi, możemy zobaczyć, jak wiele ma on nam do zaoferowania. Możemy dowolnie projektować nasze pojazdy, psuć je lub tworzyć oszałamiające, idealne konstrukcje, a nasz kierowca, gdy tylko znudzi mu się posada u inżynierów, może przeskoczyć na przykład do nomadów i toczyć zacięte boje z niedawnymi towarzyszami broni. Moglibyśmy jeszcze długo dyskutować o projektach i planach, ale najlepiej jeśli tę część rozgrywki poznacie sami. Dajcie się ponieść wyobraźni i do boju!